Ciao a tutti, jak się macie? Kwiatki, które dostałam na urodziny, dalej się trzymają. Wróciłam z weekendu z Katowic i myślałam, że będą zwiędnięte już albo że no będą już się nadawały do kosza, ale są i żyją dalej i mają się cudownie, także dobrze. Hello guys, update mojego dnia, jest godzina po 17 i słuchajcie, włączyłam sobie teraz Call Me By Your Name, film. Módlcie się za mnie. Ja nie wiem, czy się kiedykolwiek wypowiadałam na jakimś filmie o tym filmie, ale w dużym skrócie kocham ten film, ale stronię od oglądania go, bo wywołuje we mnie dużo różnych emocji i ja nie wiem, czy ja jestem zawsze gotowa na to, <laughs> ale zobaczyłam, że niedługo ma zniknąć z Netflixa, więc uznałam, że dobra, włączę sobie i obejrzę. Ale mam też drugą myśl, taką, że wyszłabym gdzieś z domu. Dobra, słuchajcie, zmiana planów. Uznałam, że jednak wyjdę teraz i po prostu obejrzę sobie ten film, jak wrócę do domu na spokojnie, cały od początku do końca. Może. Wezmę sobie winogrona. Bardzo bym chciała ogólnie skończyć tą książkę, którą teraz czytam, bo na wakacje jadę za miesiąc w końcu, Boże, I can't. I can't wait. No więc na wakacje chciałabym sobie coś nowego wziąć. Prawdopodobnie wezmę tą, ale zobaczymy. Dobra, idę. Przyszły mi ostatnio nowe okulary, sobie zamówiłam. I ten top. I my grapes. Dobra. Ladies and gentlemen.
Będziemy sobie papiery. Ale dokumentacji terminowej.
Akurat w tym wypadku Billy Joe Saunders sprawdza się dużo lepiej, przekonuje. Nawet Edmondson o tym mówi, że w końcu Billy Joe Saunders
Tam też ten jego rewanż.
Teraz Billy Joe wybiera inną drogę.
Con la tua consueta discrezione, mi raccomando.
Piszę sobie teraz moje cele, które chciałabym osiągnąć do końca tego roku. Cele w social mediach ogólnie. Jakieś takie moje progi, które chciałabym zdobyć. Jeden próg, który już mogę powiedzieć, który chciałam, a który nie wypalił, to bardzo chciałam do moich urodzin mieć 1000 subskrypcji na YouTubie, ale niestety ostatnio się to zatrzymało i mało brakło. Także przeciągamy ten cel do końca tego roku, może. Ale muszę wam powiedzieć, że ostatnio jestem bardzo usatysfakcjonowana tym, co robię w internecie i nie wstydzę się niczego, co dodaję, bo uważam, że jest to słuszne, jest to fajne, lubię to, podoba mi się to, co robię, więc czuję się bardzo dobrze z tym. Jezu, i muszę wam pokazać kubek, który ostatnio namalowałam. Girl Boss. So cute. Jest piękny, w ogóle nie wiem, czy było napisane, żeby ogólnie go wysuszyć w piekarniku, ale ja go po prostu zostawiłam na noc, żeby wyschnął i so cute. Wiecie, co mnie jeszcze denerwuje? To, że Mój przedziałek jest krzywy. <laughs> Myłam wczoraj włosy, wszystko super fajnie. Idę się myć, czy Boże, idę spać. Wstaję dzisiaj i jest kaulik w postaci takiej, że mój przedziałek idzie tutaj prosto i potem skręca. No nie wiem, czy to teraz widać, ale jak wstałam, to bardziej było. On skręca, o, zaraz go znajdę. O, mam, mam. I po prostu naturalnie układa się to tak. Why? Why? I potem muszę to naprawiać, no bo nie wygląda to okej. I mnie to wkurza strasznie, że tutaj mam takie o, a tutaj mam więcej włosów i jakby nie mogę tego tak bardziej zrobić i no, denerwuje mnie to. <laughs> Ale ładnie wyglądasz jak z profilu. No. Czy wygląda to ok? To jest, czy, bo tu mi jakoś wystaje, wait.
Trochę sobie...
Hmm?
Trochę sobie... Oczy, bo tak ci wystawały troszkę.
Podejście numer 2. Dobra, niech będzie.
No te puedo volar, tú me enseñaste a querer, me enseñaste a bailar, me enseñaste a bailar.
A może